Witajcie w Holokronie. W tym odcinku przybliżę Wam kultowy model statku, który podziwiać mogliśmy przy okazji oglądania Mrocznego Widma. N jeden Starfighter to bardzo ciekawy pojazd, dlatego myślę, że warto go lepiej poznać. Materiał dotyczyć będzie kanonu oraz legend. Zapraszam. Myśliwiec N jeden, zwany też Royal Naboo N jeden, czy też po prostu Starfighter, był statkiem patrolowym dla jednego pilota zbudowanym przez Korpus Inżynieryjny Statków Kosmicznych Pałacu Theed. Opracowano go na potrzeby Królewskich Sił Bezpieczeństwa Pałacu i do głównych zadań tych jednostek należało eskortowanie V I P ów i ogólna obrona. N jeden demonstrował mariaż sztuki i funkcjonalności, którym cechowała się kultura mieszkańców Naboo. Polerowane, chromowane wykończenia na przednich powierzchniach statku, kontrastujące z żółtą farbą, błyszczały w słońcu podczas przelotów i parad, godnie reprezentując królewski pałac. Statek posiadał dwa silniki typu J, które czyniły z gwiezdnego myśliwca zwrotny pojazd oraz silnik hipernapędowy Numbian Monarch C cztery. Na wyposażeniu był droid astromechaniczny, który był zamontowany na górze pojazdu. Myśliwiec posiadał system autopilota oraz osłony, a także uzbrojenie ofensywne, które składało się z dwóch dział blasterowych i zintegrowanych wyrzutni torped protonowych, których było dziesięć. Osiągał maksymalnie prędkość tysiąc sto kilometrów na godzinę i miał jedenaście metrów długości. Centralny ogon statku działał jako kolektor zasilania i otrzymywał energię z pokładowych generatorów, gdy nie był używany. Dwa zewnętrzne zwieńczenia służyły jako radiatory dla silników. Historia tego myśliwca rozciąga się na wiele, wiele lat. Był w użyciu co najmniej od czasów Wielkiej Republiki, ale największą rolę odegrał podczas konfliktu z Federacją Handlową. Później dalej był wykorzystywany między innymi do eskortowania Padme Amidali. Podczas wojen klonów Ahsoka Tano trenowała Amidalę w walce powietrznej z tymi myśliwcami właśnie. Wiele lat później, po kulminacyjnej bitwie o Endor, myśliwce N jeden wzbiły się w powietrze po zniszczeniu drugiej Gwiazdy Śmierci. Statki te odegrały ważną rolę w walce z satelitami Imperium, które przeprowadzały operację Popiół. Niedługo potem Din Djarin, łowca nagród, nabył zmodyfikowany myśliwiec N jeden po tym, jak utracił swój poprzedni pojazd. Myśliwce te dotrwały aż do trzydziestego piątego roku, będąc na składzie floty Lando Calrissiana podczas ataku na Exegol. Można więc powiedzieć, że N jeden brał udział w prawie wszystkich najważniejszych bitwach w galaktyce. W legendach mamy nieco więcej specyfikacji. Zaawansowany system chłodzenia, który zawierał kilka radiatorów wzdłuż zwieńczeń silnika, zapobiegał przegrzaniu, a tylne zwieńczenia można podłączyć było do specjalnych gniazd w hangarze, aby naładować statek i przesłać ważne dane, nawet zakodowane profile misji.
Zasięg silnika nadprzestrzennego to tysiąc lat świetlnych. Gdy to było niewystarczające, myśliwce eskortujące mogły uzupełnić paliwo w tranzycie przez gniazda dokowania pod skrzydłem barki dyplomatycznej typu J. Pilot był chroniony przez zaawansowane systemy podtrzymywania życia i deflektory, wspomagane przez droida astromechanicznego, który pomagał pilotowi w naprawach i regulacjach. W sytuacji kryzysowej autopilot mógł sprowadzić statek na miejsce bitwy lub bezpiecznie poprowadzić statek do domu. W okolicach roku czterdziestego statek ten był już uważany za antyk, niemniej wciąż korzystało z niego paru ciekawych bohaterów, między innymi pirat gwiezdny znany jako Szturmowiec X. I to wszystko na dzisiaj. Dziękuję za oglądanie, zostawcie łapkę w górze i komentarz oraz proponujcie tematy na kolejne odcinki. Uszanowanie dla patronów i niech moc zawsze będzie z wami. Odcinek powstał dzięki wsparciu następujących patronów. Dziękuję wam i niech moc zawsze będzie z wami.